Hej dziewczyny, bardzo się cieszę, że wreszcie udało mi się wykonać ten makijaż, o który tak bardzo prosiłyście. To jest makijaż Niny Dobrev, czyli Eleny Gilbert z serialu Pamiętniki Wampirów. Ja Pamiętników Wampirów jeszcze nie oglądałam, ale myślę, że to jest kwestia czasu. Ja generalnie broniłam się rękami i nogami przed oglądaniem tego serialu, ponieważ gdybym zaczęła go oglądać teraz, to nie byłoby tego filmiku, <laughs> nie byłoby postów, nie byłoby niczego. Strona po prostu zamieniłaby się w cmentarz, a i zostałby pewnie chyba tylko ten gołąb. Ale myślę, że to będzie taki pierwszy serial, który obejrzę, kiedy wreszcie będę miała trochę czasu, no bo ja bardzo lubię takie wampirze sprawy. Ehm, także łączę się tutaj w duchu z fankami tego serialu. No i ja oglądałam faktycznie na przykład castingi na YouTubie, które mi się bardzo spodobały. E, robiłam to głównie właśnie w celu zgłębienia tajemnic tego makijażu. E, I wiele z Was pisało mi e, o tym, że nie możecie znaleźć e, w internecie naprawdę dobrego tutorialu tego makijażu. No i ja poniekąd odkryłam, dlaczego tak się dzieje, ponieważ no to nie jest generalnie kwestia tego, że te makijaże są złe. E, po prostu makijaż Eleny jest na tyle delikatnym makijażem, e, który... Mm, makijaż Eleny jest na tyle delikatnym makijażem, e, nie zmieniającym e, rysów twarzy, że nie będzie w stanie przetransformować Was w Elenę Gilbert. To nie jest e, taki makijaż jak na przykład makijaż Pameli Anderson, czy też Angeliny Jolie, czy, czy taki klasyczny pin-up, który jest w stanie optycznie zmienić jakoś budowę oka. Makijaż Eleny to jest naprawdę bardzo delikatny makijaż, który podkreśla jej indywidualne cechy. I myślę, że większość z Was będzie naprawdę wyglądała w nim dobrze i będzie zadowolona. Szczególnie dziewczyny, które mają głęboko osadzone oczy, lekko opadające zewnętrzne kąciki, takie dziewczyny, które mogą mieć delikatnie podkrążone oczy, czy też ciemne woreczki pod oczami. Tutaj Nina Dobrev faktycznie ma delikatnie opadające kąciki i dość głęboko osadzone oczy. Dlatego myślę, że jej makijażyści decydują się głównie na podkreślanie tej górnej powieki, bo to niesamowicie powiększy spojrzenie. No i oczywiście sztuczne <laughs> rzęsy robią tak, tak naprawdę sześćdziesiąt procent tego efektu. Więc no tutaj kwestia dla Was oczywiście jest otwarta, możecie je doczepiać lub nie. Możecie też zdecydować się na takie delikatniejsze rozwiązanie, czyli na przykład kępki. No to w jakimś stopniu też faktycznie może pomóc. Ten makijaż jest naprawdę bardzo łatwy do wykonania, także na pewno nie będziecie miały z nim problemów. Po prostu warto uważać, aby nie przesadzić i warto być ostrożnym. No to jest chyba tyle z mojej strony. Zapraszam na bloga, tam będziecie miały listę alternatywnych kosmetyków. Także zapraszam do obejrzenia tutorialu i do zobaczenia. Buziaki!
Makijaż Eleny jest albo matowy, albo delikatnie satynowy. Ja, żeby uzyskać ten efekt takiego pół na pół, użyję e, najpierw takich cieni z paletki L'Oreala Penelopy. E, I to jest ten najjaśniejszy cień, taki bardzo ładny, mm, bardzo delikatnie perłowy, mm, jasny odcień w kolorze skóry. I nałożę go bardzo delikatnie na całą powiekę ruchomą w ten sposób.
żeby temu makijażowi dodać delikatnie trochę blasku. Następnie, aby delikatnie, ale też bardzo ładnie rozświetlić wewnętrzny kącik, użyję takiego rozświetlacza Elfa w płynie. Wycisnę go odrobinę na rękę. I takim małym pędzelkiem Maka do ust, którego lubię używać do rozświetlania wewnętrznych kącików. Rozprowadzę ten rozświetlacz w tym miejscu. W bardzo niewielkiej ilości, naprawdę tyle zdecydowanie wystarczy. Następnie wrócę do mojej palety Penelopy i tym najciemniejszym brązem delikatnie podkreślę zewnętrzny kącik, ale bardzo, bardzo delikatnie. W ten sposób i tyle wystarczy. Teraz przejdę do takiego matu, to jest Bobbi Brown Color Slate. Na blogu będziecie miały listę alternatywnych kosmetyków, więc nie przejmujcie się. Jeśli akurat nie macie takiego cienia, postaram się znaleźć jakiś podobny. Teraz nałożę go w wewnętrznym kąciku w ten sposób. Generalnie staram się nie wychodzić po, powyżej przestrzeni po, załamania powieki ruchomej. I tutaj musimy być naprawdę bardzo ostrożne, ponieważ generalnie ten makijaż jest naprawdę dość delikatny i nie chcemy przesadzić w żadnym razie. Nakładamy ten cień mniej więcej do połowy. W ten sposób. Teraz możemy delikatnie wyciągnąć go odrobinę wyżej, kreując tutaj ten okrągły kształt. Teraz czas na trochę cieplejszy brąz. To będzie Hot Stone, również z Bobbi Brown. Może być to jakikolwiek naprawdę jasny, matowy, ciepły brąz. I nakładamy go odrobinę dalej. Zaczynamy od miejsca, w którym skończył nam się Slate i posuwamy go dalej w kierunku wewnętrznego kącika. Ale też nie chcemy zajść za daleko, żeby makijaż nie był zbyt ciężki. Powinniśmy się zdecydowanie kierować k naszym naturalnym kształtem powieki i budowy oka w ten sposób, aby to faktycznie jak najbardziej naturalnie i ładnie wyglądało. Teraz użyję takiego cienia z paletki Essence Metallics. To jest ten najjaśniejszy cień. On jest bardzo delikatnie perłowy, ale jest faktycznie na tyle mało zauważalny na oku, że będzie idealny dla nas, aby uzyskać ten efekt. Rozcieram go odrobinkę na ręce i nanoszę na powiekę w tym miejscu. Czyli tutaj, gdzie zakończyłyśmy rozświetlanie naszym elfem i tutaj, gdzie zaczyna się nasz Hot Stone, aby ładnie mm, zniwelować jego granice. Teraz przechodzimy do naszego najciemniejszego cienia, ponieważ Elena zawsze ma bardzo ładnie wymodelowaną e, powiekę i załamanie powieki. Ja użyję tego odcienia z Bobbi Brown, to jest akurat e, Black Chockolate.
Ale Wy możecie użyć na przykład czerni, chociaż myślę, że faktycznie ciemny brąz będzie najlepszy. I teraz takim pędzelkiem do modelowania załamania będziemy modelować właśnie to miejsce tutaj. Powinniśmy zacząć od tego miejsca, w którym naturalnie wasza powieka się załamuje. I tutaj nic nie kombinujemy, nie, nie zmieniamy tego kształtu, nie, nie staramy się jej ani powyższyć, ani zmienić generalnie za bardzo tego kształtu, więc zaczynamy od tego miejsca. I robimy to bardzo, bardzo delikatnie, ponieważ nie chcemy przesadzić z tym makijażem, nie chcemy, aby on był za ciemny, za ciężki, więc tutaj musimy być ostrożne, dawać tylko tyle, ile trzeba. Im bardziej dochodzimy do tego miejsca, czyli połowy i dalej, e, używamy jak najmniej cienia i teraz powinniśmy generalnie wrócić do naszego jasnego brązu, czyli na przykład tego Hot Stone i troszeczkę dodać go na pędzel i tym kolorem rozprowadzić go dalej. Ciemny byłby już za ciemny i byłby za bardzo widoczny, a nasz Hot Stone będzie idealny. Będzie widoczny, ale będzie bardzo subtelny i efekt zostanie osiągnięty. Teraz wszystko oczywiście rozcieramy i modelujemy, staramy się, żeby to wyszło jak najładniej i z jak najładniejszym przejściem. Nie podsuwamy na razie tego zbyt wysoko, na razie chcemy po prostu to ładnie wycieniować. Nie dochodzimy też za daleko w dół w tym miejscu. To powinno przebiegać mniej więcej tak. Teraz powinniśmy wybrać taki kolor, który mm, delikatnie nam ociepli ten makijaż mm, i też y, troszeczkę sprawi, że nasze spojrzenie będzie wyglądało na bardziej zdrowe. Ja akurat użyję tego koloru y, z paletki Bobbi Brown. To jest taki jasny, jasny, zgaszony, brudny róż. No, wygląda na pędzelku mniej więcej tak. Y, I to jest naprawdę bardzo fajny kolor do tego, ale możecie użyć jakiejś brzoskwini, y, jakiegoś bardzo delikatnego różu, czegoś takiego, co może jest waszym sprawdzonym cieniem do uzyskiwania takiego zdrowego wyglądu. I tym cieniem tutaj blendujemy tutaj ten nasze załamanie do góry. Bardzo delikatnie, w ten sposób. Ja dołożę trochę mojego ciemniejszego koloru, żeby odrobinę pogłębić ten efekt. Teraz możemy wrócić do naszej paletki z Essence i użyć jeszcze raz tego jasnego cienia, żeby troszeczkę tutaj jeszcze rozjaśnić tą przestrzeń powieki ruchomej, dochodząc do połowy, nie za mocno, bardzo delikatnie. I użyjemy tutaj tego koloru, który jest takim jasnym, rdzawym kolorem. On jest bardzo ładnym kolorem ocieplającym. Nabierzemy go trochę na taki delikatny pędzelek do blendowania. Rozetrzemy na skórze dłoni, żeby nie było go za dużo. Więc używając tego ciepłego koloru, blendujemy delikatnie ten cień nad załamaniem. Ale bardzo delikatnie i tyle. Właściwie wystarczy, to jest koniec. Teraz wracamy do naszego najciemniejszego cienia i nakładamy go w zewnętrznym kąciku przy linii rzęs, podciągając delikatnie, bardzo delikatnie, trochę do góry.
Tak, żeby on nam bardzo delikatnie połączył się z naszym cieniem w załamaniu. Teraz używając um, odcienia Hot Stone podkreślimy delikatnie dolną powiekę. E, Elena ma bardzo delikatnie podkreśloną dolną powiekę zawsze e, i tylko mniej więcej do tego momentu bardzo jasnym brązowym cieniem. To czasem wygląda tak, jakby ona tam generalnie nic nie miała, ale jednak ma. Więc my tutaj też umieścimy nasz Hot Stone. Teraz możemy bardzo delikatnie kremowym kolorem podkreślić linię wodną. Teraz kreska. Ja użyję mojego eyelinera z Bobbi Brown w kolorze Caviar. To jest taki bardzo ładny, chłodny, e, ciemny brąz. Myślę, że taki ciemny brąz będzie lepszy niż, e, mm, niż czerń w ogóle, chociaż to tak naprawdę zależy od Was. Tutaj kwestia jest otwarta i nie powinniście się bardzo tym stresować. E, to, czy Elena ma kreskę, czy nie, to generalnie jest dość sporna kwestia. To nie zawsze widać, czasem ma, czasem nie ma, ale ponieważ musimy doczepić sztuczne rzęsy, myślę, że to bardzo nam ułatwi sprawę. Również pogłębi nasze spojrzenie i sprawi, że ono będzie wyglądało naprawdę super. Zależy nam przede wszystkim na tym, żeby kreska była ciem-, cienka i żeby się pogrubiała i podnosiła w miarę zbliżania się do zewnętrznego kącika oka w ten sposób. Myślę, że taka kreska w zupełności wystarczy. Teraz to, co nam zostało, to przyklejenie sztucznych rzęs. Ona ma naprawdę bardzo długie sztuczne rzęsy, które wyglądają jednak dość naturalnie. Ja użyję takich Sailor, to są takie naturalne rzęsy i one wyglądają mniej więcej tak. Hmm. Więc nakleję i zaraz pokażę Wam, jak wszystko wygląda. Skończone oczy wyglądają tak. I teraz możemy przejść do podkreślenia ust. Ja użyję mojej ukochanej konturówki z Sephory. To jest moja wysłużona konturówka i to chyba będzie pierwszy kosmetyk kolorowy, który zużyję tak szybko. Klucz do tego makijażu ust polega na tym, żebyście znalazły idealnie pasujący odcień konturówki do tego odcienia, które mają wasze usta. Ja już taką znalazłam, więc użyję jej. Ona jest troszeczkę ciemniejsza, ale naprawdę pięknie wypełnia te usta i usta Eleny są bardzo naturalne, więc generalnie też powinniśmy do tego dążyć. Teraz dodam tej szminki z Bobbi Brown. Tak wyglądają nasze usta. Możecie tutaj się zatrzymać i zostawić tylko szminkę i, i konturówkę, albo dodać jeszcze błyszczyk. Jeśli macie takie upodobania, naprawdę to jest otwarta kwestia. On chyba nie, nie używa za dużo błyszczyków ani takich innych rzeczy, ale naprawdę jeśli chcecie, to tutaj wszystko należy, zależy od Was. Teraz czas na bronzer. Ja użyję tego bronzera Benefitu Hoola. To jest bardzo fajny kolor. Tutaj naprawdę radzę delikatnie i teraz przejdziemy do różu. Ja użyję tego mojego różu z Bobbi Brown, to jest Desert Rose i Wy powinniście użyć swojego ulubionego różu, no bo to najlepiej takiego, który e, będzie najlepiej Wam pasował.
Ja, żeby dodać jeszcze tych pięknych rumieńców, użyję tego jaśniejszego e, różu, również z Bobbi Brown i to jest akurat e, Pretty Pink. On jest taki bardziej różowy i będzie troszeczkę delikatniejszy, ale nada tego ładnego koloru temu poprzedniemu różowi. Tak wygląda skończony makijaż Eleny. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że cały tutorial do czegoś Wam się przydał. No i to wszystko z mojej strony, także dzięki za uwagę, gorące całuski, do zobaczenia.